Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny. Na dzisiejszej lekcji będę chciała zrobić z Wami już grę. Podzielimy sobie ten dzisiejszy projekt i dzisiejszy skrypt na dwie lekcje. Dzisiaj nagramy początek, a w następnym filmiku nagramy koniec. Ta gra będzie polegała na tym, że trzeba będzie łapać jakieś elementy spadające. Będą to w tym przypadku jabłka spadające z drzew, dlatego scena i tło jest zielone. Potrzebujemy 3 drzewa. Gdybym miała więcej czasu, to te drzewa po prostu bym narysowała, ale teraz dodam je jako 3 po prostu duszki i rozmieszczę tak w miarę równolegle. To, co będziemy łapać z tych drzew, to będziemy łapać spadające jabłka, czyli znowu dodaję 3 duszki i to będą jabłka, zmniejszymy ich rozmiar. Tu jedno, drugie również na drzewie, a trzecie będzie na trzecim drzewie. Ok. I teraz za zadanie duszek, którego za chwileczkę dodam, a właśnie, jeszcze Wam tego nie pokazywałam. Tutaj mamy coś takiego jak niespodzianka. Tu pojawia się duszek, który nam się pojawia po prostu losowo. O, w tym <laughs> przypadku jest to akurat jakiś taki chłopczyk, który nawet, nie wiem, chyba balona robi z gumy. No cóż, może zostać. Akurat tak nam się udało, że trafił się nam taki chłopczyk. Tak ze zwykłej ciekawości zobaczę, co byłoby kolejnego. Kolejna jest gitara, no to może gitara niech lepiej tych <laughs> jabłuszek nie łapie, wystarczy nam ten chłopczyk. Chciałam Wam tylko pokazać tutaj tę opcję niespodzianki, jak działa. Na kolejnych lekcjach na pewno jeszcze pokażę Wam, jak dodać duszka namalowanego przez siebie oraz wczytać duszka z pliku, bądź zrobić też zdjęcie. Ok. I teraz tak, na jednej z poprzednich lekcji nauczyliście się, może ja tego duszka też jeszcze troszkę zmniejszę, nauczyliście się, jak poruszać duszka za pomocą strzałek. Dzisiaj będziemy musieli zrobić to samo, dlatego duszka, nie wiem, no nazwę go chłopiec, dobrze?
Chłopiec, dla tego chłopca. Z tym, że nie będę chciała, żeby on chodził za strzałkami, tylko żeby się teleportował, czyli żeby na przykład jak nacisnę strzałkę w lewo, żeby był tu, jak nacisnę strzałkę w dół, to żeby był tu, a jak nacisnę strzałkę w prawo, to żeby znalazł się pod trzecim drzewem, a jak kliknę zieloną flagę, to będę chciała, żeby zaczynał grę po prostu w lewym dolnym rogu. I teraz tak, mam nadzieję, że pamiętacie, co było na poprzednich lekcjach. Za każdym razem, jak zmieniam pozycję tego duszka, to tu zmieniają się jego współrzędne. Zobaczcie, teraz będą takie współrzędne, widzicie? Teraz jak go umieszczę tu, to te współrzędne się od razu zmieniają. Widzicie, są inne i to nam się bardzo przyda. Wracam z nim tu i piszę skrypt. Kiedy kliknięto zieloną flagę, to oczywiście będę chciała, żeby znajdował się w lewym dolnym rogu, czyli idź do i zatrzymaj ten skrypt. I zatrzymaj ten skrypt. Następnie, nie kiedy otrzymam wiadomość, tylko kiedy klawisz, strzałka w lewo naciśnięta, to wtedy będę chciała, żeby znalazł się przy tym drzewku po lewej stronie, w tym miejscu. Dlatego go najpierw przeniosłam, żeby zmieniły mi się współrzędne tego punktu. Widzicie? O, i też zatrzymaj ten skrypt. I teraz zobaczcie, ja duplikuję, żeby wszystkiego nie zmieniać. I teraz tak, strzałka w dół. I jak będzie strzałka w dół, to będę chciała, żeby on się znalazł tutaj, dlatego teraz go właśnie zmieniam jego położenie, żeby zmieniły mi się współrzędne. OK. I ostatni raz będzie to strzałka w prawo. OK. Zmieniam go pod to drzewko i wtedy zmieniają się jego współrzędne. OK. Dobra, sprawdzamy, czy działa. Klikam zieloną flagę. I tak, strzałka w prawo, strzałka w lewo, strzałka w dół. W lewo, dół, prawo. Wszystko działa. Widzicie? Bardzo ładnie. Będzie nam to potrzebne do tego, żeby mógł łapać spadające z góry jabłka. Może tak, może napiszę ten skrypt dla pierwszego jabłka. OK. I tutaj też będzie ważne położenie tego jabłka, bo ono na początek, jak klikniemy zieloną flagę, to będzie znajdowało się u góry, ale też po tym jak upadnie, to ma tutaj zniknąć i u góry pojawić się na nowo. Dlatego ten skrypt musi wyglądać w ten sposób. Zawsze, zawsze idź do, zawsze idź do i wtedy się pokaż. I teraz tak, to jabłko jak się pokaże, to będzie musiało chwileczkę poczekać, żeby nie spadało tak od razu, żebym ja miała czas na to. O, czekaj, czekaj, jest tu. Żebym ja miała czas na to, żeby w ogóle zareagować. I będziemy czekać nie jedną sekundę, tylko właśnie losowo. Będziemy czekać albo jedną sekundkę, albo dwie, albo nawet trzy. Czyli będzie losować sobie liczbę od 1 do 3. I teraz tak, moi drodzy, jak już sobie zaczeka, to będziemy chcieli, żeby to jabłuszko za chwilę spadło. Czyli będzie musiało lecieć przez ileś sekund, ale uwaga, chcemy, żeby ono leciało do tego miejsca. Dlatego najpierw zmieniam jego położenie i teraz będzie leć przez i też losową ilość sekund. Na przykład niech leci sobie też od sekundy do 3 i niech leci na dół. OK. I wtedy również niech zaczeka 2 lub 3 sekundy, albo 1 lub 2 sekundy, czyli losowo niech zaczeka 1 lub 2 sekundy. Dobra, spróbujemy, czy działa. Ok, w porządku. Na razie spada jabłuszko, natomiast nic się nie dzieje, jak pojawi się chłopiec. Na kolejnej lekcji pokażę Wam, zresztą to już chyba też gdzieś było, żeby to jabłko w momencie, jak ten chłopiec się tutaj pojawi, żeby się ukryło i dodatkowo, żeby licznik zliczał nam punkty, ile jabłek z tych trzech drzew uda nam się złapać. Na dzień dzisiejszy to tyle. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w następnej lekcji. Pozdrawiam.